24.
Nie było. Jednym słowem, proszę Państwa, z całą pewnością się tej całej rzeczywistości oddać nie uda, ale spróbujmy kilka słów, czy też kilkadziesiąt słów użyć i być może będzie łatwiej. Witam Państwa, witam naszego gościa, Piotr Borys, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry panu, panie pośle, dzień dobry państwu.
Dzień dobry słuchaczom Polskiego Radia 24.
Jedna niewinna komisja weryfikacyjna, a ile jest i lamentu, ile jest złości, złośliwości, ile straszenia. Po co to, na co to i komu to ma służyć?
No przede wszystkim intencja jest w założeniu zła i negatywna, bo jest ukierunkowana głównie na lidera opozycji. Widzimy tak naprawdę kontekst tworzenia tej niekonstytucyjnej ustawy. No to jest takie polowanie na czarownicę, które wymyślił sobie oczywiście PiS pod pretekstem ochrony Polski przed wpływami rosyjskimi. Intencja, podkreślam, jest wyłącznie partyjna i jest elementem wyłącznie strachu przed przegranymi wyborami.
No to wyłącznie, panie pośle, intencjami szczerymi jest piekło wybrukowane. Tak przynajmniej babcia mi tłumaczyła całą rzeczywistość otaczającą. Natomiast ja w tym projekcie ustawy nie widzę nic na temat lidera Platformy Obywatelskiej. Powiem panu jeszcze coś gorszego. Otóż w ubiegłym roku nie kto inny, ale lider Platformy Obywatelskiej, właśnie przywołany przez pana Donald Tusk, apelował, żeby jak najszybciej taka komisja powstała.
Jasne, gdyby to była komisja śledcza, która ma stosowne uprawnienia, ale ta komisja, podkreślam raz jeszcze, niekonstytucyjna, jest jednocześnie sądem, co podkreślają konstytucjonaliści, nie może być sądem i również penalizuje, bo może dawać tak zwane środki zaradcze, czyli kary, czy eliminować z życia publicznego osoby, skazując się na de facto infamię. Tak naprawdę, gdybyśmy chcieli prawdziwie zbadać kontekst wpływów rosyjskich, to uważam, że tej kontroli powinien się poddać przede wszystkim PiS z okresu jeszcze tak zwanej afery podsłuchowej, a więc tego, co wydarzyło się wokół pana, dobrze, ale sekundkę, ale momencik, ale nie.
Mhm. No to akurat obejmuje ten czas, bo to są... Panie pośle, ale to dokładnie, bo przecież to obejmuje te lata, to są lata 2007-2022.
No właśnie, nie, ale przepraszam. Wokół pana Falenty, to jest po pierwsze, który dziwnym trafem, dobrze, ale mówię, proszę mi tylko dać dokończyć.
A kiedy była afera podsłuchowa?
Po pierwsze pan Falenta, po drugie cały system oczywiście napływu rosyjskiego węgla, 58 milionów ton rosyjskiego węgla po tym, kiedy PiS przejął władzę, nagle się udało i jeszcze 2006 rok, który nie jest objęty, czyli między innymi decyzja pana ministra Jasińskiego, która pozwoliła Rosjanom na podwyżki cen gazu, już nie jest objęta wpływami rosyjskimi.
Jakie to są lata? Ale chyba fakt jest faktem, że kontrakt gazowy na dostawę rosyjskiego gazu to nie podpisywał pan Jasiński, tylko Waldemar Pawlak. Już po roku 2007 przecież ten kontrakt był przedłużany.
Nie, podpis.
Wówczas Waldemar Pawlak przekonywał takiego, dajmy na to, potencjalnego Klarenbacha, co panu rosyjski gaz, ruski gorzej się pali. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga. Falenta swoje odpokutował, odsiedział, jest na nowo na łonie społeczeństwa przyjęty.
Ja bym się Falenty nie czepiał. Czepiłbym się, gdyby można się było czepiać, tego, co ci mądrzy, którzy siedzieli i tam sobie jedli, pili, za boki się trzymali, chucha i chicha sobie robili i to, co mówili, za to bym ich rozliczył. Do tej pory dziwnym trafem w ogóle nikt tego wątku nie podjął, a tam naprawdę padały słowa takie niezwykle ważne. No nie ma tematu. Co do węgla, ma pan rację. Przypomnę tylko, że ten węgiel, który był ściągany do Polski, w większości był ściągany przez podmioty indywidualne, gospodarcze, które płaciły ZUS, płaciły podatki, utrzymywały pracowników, przyczyniały się również do naszego wzrostu PKB. To nie jest tak, że sobie ktoś ściągnął, tylko sprzedał i tak to wyglądało. No, takie jest życie. Tylko od razu dodam też, że w kwestii tego węgla, ten węgiel wchodzi również w te lata, którymi ta komisja się zajmować będzie. To są lata 2007, 2022. 15 lat.
Więc tak, po pierwsze nie zgodzę się z faktem, zgodę na podwyższenie cen gazu w Polsce. Minister Jasiński, który mówił, że nie przeczytał dokładnie umowy, to rok 2006, nie objęty działaniem tej komisji. Zgadzam się, że te 58 milionów ton rosyjskiego węgla, które eliminowało skutecznie polski węgiel, który wówczas stał na składach i protestowali górnicy Solidarności, powinien być absolutnie przedmiotem, czy nie zadziałały jakieś określone wpływy rosyjskie i biznes, którym ktoś uprawiał, także spółki Skarbu Państwa. Natomiast myślę, że cała intencja dotycząca tak zwanych wpływów rosyjskich, to co powiedziałem na początku, ona ma tak naprawdę jeden element. Spróbować dokładnie tą narrację, którą stosują publiczne media, głównie telewizja
No przecież jesteśmy w publicznych mediach i jak pan słyszy, żadnej narracji nie ma.
ale kiedy widzę telewizję publiczną, głównie TVP Info,
Ej, panie pośle, ale to jest uprzedzenie. To jest czyste uprzedzenie.
to są fakty. Widzę ciągle element zdjęcia Tuska z Putinem, Tuska z Merkel, Tusk z Putinem, Tusk z Merkel.
No dobrze, no ale to proszę mi powiedzieć.
Po to, żeby mieć jakieś przeświadczenie, że jakieś wpływy rosyjskie mogły mieć znaczenie w decyzjach Donalda Tuska. Nie miały. I teraz w momencie, kiedy widzę,
Panie pośle, ale jeżeli pan próbuje teraz naszym słuchaczom powiedzieć, że zdjęcie Donalda Tuska z Angelą Merkel jest nieprawdziwe, tudzież zdjęcie Donalda Tuska z Putinem jest nieprawdziwe, to mnie ogarnia śmiech i to pewnie większość z nas.
co robił, przepraszam, kiedy, ale nie, to jest narracja, przepraszam, no ale nie, to nie, w momencie, ja powiem panu, ja wczoraj rozmawiałem z rolnikami, którzy oglądają codziennie TVP Info, bo innej telewizji nie mają.
No zdjęcie jest zdjęcie. Mają zdjęcie, mają zdjęcie.
Bronią się jak mogą przed tą telewizją.
No ta, a pan nie lubi TVP Info, panie pośle.
Naprawdę bronią się i mówią, już nam szkoda tego Tuska, bo już przesadzają tak naprawdę wtedy, kiedy widzą non-stop zdjęcie, cytuję, Tuska z Putinem. Więc mówię o pewnej narracji. To jest oczywiście w interesie PiSu, aby ta narracja tak zwanych wpływów była, aby przede wszystkim powoli niszczyć, a
Odnoszę takie wrażenie, że pan przyjął sobie narrację, żeby uderzyć TVP Info, na co pozwolić do końca nie mogę panu.
na końcu Ale nie, wie pan, ja stwierdzam fakt jako zwykły oglądacz telewizji.
Ale wie pan, no fakt jest faktem.
Staram się krytycznie do tego podchodzić, ale też słucham ludzi.
Próbuje pan negować istotę funkcjonowania zdjęcia, które rzeczywiście jest Tuska z Putinem. I mówi pan, że takiego sugeruje pan, że to jest w ogóle nie wiadomo skąd zdjęcie.
Nie, wie pan,
Po czym pan mówi tak, że za dużo tych zdjęć jest.
mówię o tym. Nie, wie pan, mówię o tym, że przez 7 lat, czy przez 6 lat widzowie widzą tylko Tuska z Putinem.
Postawię tezę,
Wie pan, to nie jest normalne.
stawiam tezę publicystyczną, zupełnie hipotetyczną. Gdyby pan z kolei z drugiej strony włączył sobie tę telewizję, która wam jest bardzo przychylna, a jest taka jedna telewizja, pan pewnie nawet nie zna jej nazwy, nie? To zobaczyłby pan tam tylko i wyłącznie zły PiS, wie pan, no tak to wygląda mniej więcej.
Powiem panu, ja pamiętam.
Ale rozumiem, że to panu nie przeszkadza, szanuję.
Nie, wie pan, nie.
Stawiam tezę publicystyczną, zostawmy media. Teza jest na potrzeby chwili naszej rozmowy. Załóżmy hipotetycznie, że ta komisja wraz z opublikowaniem w Dzienniku Ustaw, ona już nabiera mocy prawnej, może zacząć działać. Tak pan prezydent podpisał ustawę i skierował ją do Trybunału Konstytucyjnego, spowodował. Załóżmy hipotetycznie, że do października Donald Tusk ani razu nie jest wzywany przed oblicze tej komisji. I co, i dalej będziecie wtedy bili pianę, że to jest komisja przeciwko Tuskowi?
Ale wie pan, dokładnie.
A załóżmy hipotetycznie.
Wie pan, hipotetycznie prezydent mógłby nie podpisać ustawy, albo hipotetycznie Trybunał powinien w ramach kontroli tą ustawę zmieść z powierzchni polskiej legislacji.
A skupmy się na moim założeniu hipotetycznym.
Wie pan, ale znaczy, futurologia jest domeną oczywiście części dziennikarzy, tylko my stoimy twardo na ziemi i wiemy, że jeżeli PiS coś zakłada, to są tam tylko i wyłącznie złe intencje.
Ale dlaczego?
Złe przeciwko opozycji. Dlatego, żeby przenieść tak naprawdę koncentrację uwagę, wie pan, głównie na to, aby odciągnąć ludzi od podstawowych problemów, jakim jest naprawdę, znaczy inflacja, cała drożyzna, afery PiS-u, cały ten system, który na co dzień powinien Polakom dać do myślenia, na kogo powinni postawić w tych wyborach. Więc spróbujmy w takim razie odsunąć ich percepcję, bo tu leży, wie pan, tu leży główna przyczyna tej komisji.
Panie pośle, to powiem panu jako obywatel, mogę? Jest pan zainteresowany zdaniem obywatela, który nie jest uprzedzony do żadnego polityka, do żadnej stacji telewizyjnej, do żadnej stacji radiowej.
Tu leży, wie pan.
Po prostu tak patrzy, obserwuje, ale też będzie głosował. Wie pan, co ja bym chciał? Żebyście zapomnieli całkowicie o swoich barwach politycznych, schowali swoje legitymacje partyjne i żebyście się rzeczywiście zajęli clou problemu. Czy były ruskie wpływy, czy tych ruskich wpływów nie było? A pan uprawia politykę. Ja rozumiem, że to jest pański zawód. Ja bym chciał zadać podstawowe, najprostsze pytania, jakie można zadać.
Nie, wie pan.
I proszę mi wierzyć, że nie będę pytał o molo w Sopocie. Gdybym mógł zapytać. Zapytałbym o jedną rzecz, bo ja już odpowiedź coś się...
A zapytałby pan o Macierewicza, o to, w jaki sposób rozbrajał polską armię.
Ale moment, ale da mi pan... Ale da mi pan szansę, żebym zadał to pytanie?
Ale nie, ale pytam, czy zapytałby pan również z determinacją o Macierewicza, o Obajtka, o cały ten sektor?
To, co mnie najbardziej interesuje... Ale przepraszam, czy Obajtek rozbraja polską armię? Czy Macierewicz rozbraja polską armię, kiedy nakłady na polską armię zaczęły się właśnie za Macierewicza większe?
Nie, wie pan, przepraszam bardzo, ale obaj... Nie, wie pan, ale od wybuchu wojny, przepraszam, od wybuchu wojny, czym nie jest objęta komisja, ściągnięto do Polski przez Orlen ropy rosyjskiej, a wszyscy myśleliśmy, że już ta ropa nie płynie, za 50 miliardów złotych.
A przepraszam, kiedy sankcje na ropę zostały nałożone, panie pośle?
Przepraszam bardzo. No w trakcie trwania wojny, ale wie pan, ta ropa płynęła do nas jeszcze miesiąc, 2 miesiące temu, no bez przesady.
Ale to pan chciał, żebyśmy się z kontraktów nie wywiązywali.
Wie pan, myśmy... Nie, wie pan, znaczy
Wie pan, że teraz możemy arbitraż międzynarodowy zastosować?
wie pan, tak, tylko wie pan, ja bym chciał za tym, żeby, wie pan, ja chciałbym, żeby za słowami polityków, szczególnie premiera Morawieckiego, szły czyny Obajtka, a nie odwrotnie.
I wie pan, że jesteśmy na wygranej pozycji. Ale pan odbija w ogóle mój tok myślenia. Ja panu powiem teraz, jakie ja bym chciał zadać najprostsze pytanie.
Proszę.
Na przykład, dlaczego Państwowa Komisja Wyborcza, nasza krajowa, kilkukrotnie jeździła do Moskwy na szkolenia?
Wie pan, nie wiem, no Państwowa Komisja Wyborcza jest,
A to są lata 2001, 2012, 2013.
wie pan, może szkoliła Państwową Komisję Wyborczą, sądząc, że tam jest demokracja.
Potem mamy... Nie, nie, jeździła na szkolenia. Nie. Jeździła do Moskwy na szkolenia.
Wie pan, ja nie wiem, wie pan, nie sądzę, wie pan, nie sądzę.
Nie szkolić ruskich, tylko Ruscy szkolili naszych. Mnie to interesuje.
Proszę zapytać Państwowej Komisji Wyborczej. Są tam sędziowie, pewnie z doświadczeniem. Jeżeli sugeruje pan, <laughs> że mogły być w Państwowej Komisji Wyborczej jakiekolwiek rosyjskie wpływy, to wie pan, to ja raczej tych wpływów widziałbym w politykach, czy w części polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy szczególnie na styku zmiany politycznej w Polsce w 15 roku kolaborowali z panem Falentą, bo to wszystko, co się wydarzyło, było elementem na pewno biznesów rosyjskich, czyli biznesów rosyjskiego węgla.
Panie pośle.
Więc jeżeli pan, no wie pan,
Panie pośle, ale w jaki sposób, przepraszam, czy to, co mówił, ale przepraszam, czy to, co mówił na przykład o kobietach Radosław Sikorski, nagrywany za wystawną kolację, czy podczas wystawnej kolacji, finansowanej przez takiego podatnika jak ja, czy pan, czy setki innych ludzi, opowiadał o tym, jak to dżentelmen sadza albo nie sadza, albo by zdjął, albo by nie zdjął, to chce mi pan powiedzieć, że to PiS mu kazał opowiadać, albo że Falenta mu to podpowiedział?
jeżeli premier Tusk było. Powiem panu, nie, oczywiście, nie, powiem panu tak, nie wiem, jak pan rozmawia ze swoimi przyjaciółmi, kolegami prywatnie.
No nie wierzę w to, no.
Tamte słowa były,
A przepraszam, to nie było prywatnie, bo to było na koszt państwa.
tamte słowa były skandaliczne i karę za to poniosła Platforma Obywatelska po upublicznieniu tych nagrań. Natomiast ja bym się zadałbym pytanie, co stało się z nagraniem, o których mówią tak zwani kelnerzy,
Ale to pan raczej się nie dopytuje, bo tam są nagrania ponoć kompromitujące was i to zdrowo.
dotyczącym, ale przepraszam, ale wie pan, ale to prawda do końca. Premier Morawiecki podobno ustawiał jakieś przetargi na słupa, o tym to zeznali kelnerzy. Tej taśmy nie ma. Więc jeżeli mielibyśmy mówić o tych bardzo fatalnych kontekstach wypowiedzi różnych polityków, to pamiętamy, że była tam miska ryżu pana premiera Morawieckiego i szereg innych elementów.
Ponoć są filmy kompromitujące polityków Platformy Obywatelskiej, akurat gdzieś w okolicach Sudetów nagrywane.
Powiem tak, ja do restauracji
Jakaś taka karczma na zachodni styl Dzikiego Zachodu zdaje się robiona.
na szczęście nie chodzę.
Tak ludzie gadają na mieście, wie pan?
Nie wiem. Ja na szczęście do takich restauracji nie chodzę. Staram się zawsze pilnować i powiem szczerze tak, jeżeli mówimy o całej prawdzie, to proszę, nie wiem, może pana Falenta albo innych, niech pokaże to nagranie o tak zwanych słupach pana Morawieckiego, o czym zeznali kelnerzy. Wtedy tak naprawdę Oceńmy, zobaczmy, oceńmy rzeczywiście. Ci politycy, którzy mają coś na sumieniu, powinni być rozliczeni.
Zakładam jeszcze raz hipotetycznie tezę publicystyczną, w formie pytania ją będę w takim razie ubierał. Czy uważa pan, że jeżeli by na przykład padła ta deklaracja, że do października Donald Tusk nie będzie przed tę komisję zapraszany, czy wówczas moglibyście uprzejmie zasiąść w tej komisji, czy też macie ją w nosie i nie jesteście zainteresowani ustaleniem, gdzie Ruscy mieli swoje wpływy, albo na przykład też nie chcecie dać upustu w zadaniu takich pytań, jak pan przed momentem zadał?
Więc powiem panu tak, tak naprawdę to polskie służby powinny ustalić prawdziwe i realne wpływy rosyjskie w Polsce, które niewątpliwie są, bo Polska jest inwigilowana i zawsze była inwigilowana przez służby rosyjskie, które chciały maczać swoje brudne palce w polskiej polityce, szczególnie w okresie wyborów, tak jak było to w 2015 roku. Liczyłbym raczej nie na partyjnych nominatów w takiej sprawie, tylko na służby specjalne, albo jak już, to na komisję śledczą, która ma stosowne uprawnienia konstytucyjne, a nie na pseudokomisję, którym wszyscy, łącznie z profesorem Matczakiem, którego właśnie czytam, oceniają, że to jest ustawa niekonstytucyjna. Wie pan, jeżeli my mielibyśmy zasiąść w niekonstytucyjnej komisji, no to powiem szczerze, nie potrafilibyśmy sobie spojrzeć w lustro.
Panie pośle, kiedyś stawialiście taką tezę, że komisja weryfikacyjna to do sprawy dzikiej reprywatyzacji w Warszawie jest też zupełnie niepotrzebna, jest niekonstytucyjna, etc. Kiedyś, w roku 2016, jeżeli mnie pamięć nie myli, 17, twierdziliście, że budżet państwa jest nielegalny. Nie przeszkadzało wam to w pobieraniu pensji i uposażeń poselskich. Ale takie tezy polityczne stawialiście.
Wie pan, to jest pójście na skróty w związku z tym, że samochody mają wypadki, nie powinniśmy jeździć samochodami.
Nie, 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 w żaden sposób.
Wie pan, bo mówi, idzie pan na skróty. Znaczy, jeżeli mówimy o polskim budżecie, to on jest oczywiście w części poza kontrolą poselską, bo 370 miliardów złotych bokiem wydrukował premier Morawiecki poza kontrolą Sejmu.
Nie, ale pan o czymś innym, ja o czymś innym. Ja mówię o tym głosowaniu, które odbyło się nie na sali plenarnej, tylko na sali kolumnowej i wówczas twierdziliście, że budżet państwa jest przyjęty nielegalnie.
No dobrze. I co wydarzyło się z prokuratorem prowadzącym tą sprawę?
Którym prokuratorem?
Pani prokurator, która została zdegradowana przez ministra Ziobro, która dokładnie zajmowała się sprawdzaniem tak zwanego głosowania w sali kolumnowej. Przestała pełnić swoją funkcję.
A gdzie koledzy prokuratorzy byli?
No przepraszam bardzo, ale jeżeli ktoś rzetelnie chce ocenić proces legislacji w Polsce, także ten nielegalny wynikający z przeniesieniem de facto klubu PiSu do sali kolumnowej i uznania tego za Sejm, a prokurator, który bada sprawę, jest przeniesiony, wie pan, to powinniśmy zapytać o to pytanie, jak ważna jest praworządność w Polsce i niezależne instytucje.
To nie stanęli w... Ale to, że jak? Jesteśmy po czasie, ale to pytanie panu to pytanie zadam, ponieważ mam o panu o dobre zdanie i o praworządności, jak również o legalizmie, który pan reprezentuje. Czy pan uważa, że miał rację sąd, który stwierdził, że można prezydenta Dudę określać mianem debila i może to komuś ujść bezkarnie?
Nie oceniam wyroków sądu, ale uważam, że w stosunku do nazywnictwa i do negatywnych określeń osób pełniących najważniejsze funkcje powinniśmy być wstrzemięźliwi. Powinna obowiązywać nas kultura, plus kultura polityczna. Nie oceniam wyroków sądu, dlatego że nie znam całego kontekstu i uważam, że zawsze powinna istnieć granica pomiędzy wolnością wypowiedzi a elementem nieprzekraczania tego, naruszenia
A też ma pan moralniaka, czuję. Tak samo jak i ja.
dóbr osobistych. Zresztą sam jestem w sporze z TVP i wiem, jak jest to ważne.
Piotr Borys, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, był państwa i moim gościem.
Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję panu, państwu, do usłyszenia.
Świata Pogląd.